Wszystkie zwierzęta, małe i duże. Rozdział pierwszy, część piąta. Słonie nie skaczą przez skakankę. Może myślisz teraz i całe szczęście, gdyby wszystkie słonie podskoczyły w tym samym momencie, Ziemia być może wypadłaby z orbity. Czy wiesz jednak, że słonie nie potrafią skakać? To dlatego, że są za ciężkie i spadając połamałyby sobie nogi. W zależności od gatunku słonie ważą od 1500 do 7000 kg. Najlżejszy jest borneański słoń karłowaty, który przy swojej wadze 1500 kg i tak jest cięższy niż przeciętny samochód osobowy. Słoń zachodnioafrykański i słoń afrykański to prawdziwe kolosy. Można je spokojnie porównać do dużej ciężarówki. Mimo swojej wagi słonie bardzo dobrze biegają i na krótkim dystansie osiągają czasem prędkość do 40 km na godzinę. Ale słonie są nie tylko duże i ciężkie, są przede wszystkim bardzo inteligentnymi i towarzyskimi zwierzętami. Dzielą się ze sobą pokarmem i wodą, nawet jeśli zasobów jest wiele. Poza tym niezwykle mają dobrą pamięć i zawsze potrafią odnaleźć drogę powrotną. Lubią też spotykać się z rodziną, na całego się wtedy głaszczą i przytulają. Kiedy znajdują ciosy lub kości martwego słonia, zwykle wiedzą, do kogo należały i składają temu osobnikowi hołd, ostrożnie głaszcząc je trąbą.